Cześć, witam Was MyApple, już nie z domowego zacisza, tylko z biura, tym razem przynajmniej ja i Paweł, Tomek dalej u siebie. Cześć chłopaki, słuchajcie, widzieliście ten wpis o tej akcji Also Shot on iPhone six, Zdjęcia, jakie street artyści, tacy street, street artowi, bym powiedział, plakaty, które przygotowali i rozkleili w San Francisco. Chodzi o akcję, taką kontrakcję w stosunku do kampanii reklamowej Apple Shot on iPhone six, w której, jak pewnie wiecie, firma wybrała bardzo ładne notabene zdjęcia i promuje zarówno te zdjęcia, jak i twórców, którzy wykonali je iPhone'ami. I można je znaleźć na plakatach, na billboardach, w salonach Apple Store też, się, też, też są eksponowane. No i dwóch takich artystów z San Francisco postanowiło zrobić Apple psikusa i przygotowało swoją serię zdjęć i identyczne jak identyczne plakaty jak te, które promuje, które rozwiesza Apple, tylko na tych zdjęciach też zrobionych iPhone'em no widać <laughs> różne dziwne rzeczy. Na przykład jest gość stojący, nagi koleś, cały wymazany płynem do golenia.
Pianką do golenia.
Pianką, tak, <laughs> dokładnie. I stojący z, z maszynką do golenia. Inny koleś ma podwiniętą koszulkę, nie ma majtek, że tak powiem, jego przyrodzenie jest ukryte właśnie pod, pod iPhone'em chyba sześć plusem, bo nie wiem, czy szóstką by się dało radę. Mnie ta kampania rozbawiła po prostu bardzo mocno. Co o tym myślicie?
No, ja też, ja też się uśmiałem troszeczkę, oglądając, oglądając te zdjęcia, natomiast nie wydaje mi się, żeby to miało jakiś negatywny wpływ dla, dla Apple. E, może nawet wręcz przeciwnie, bo, bo znowu my i, i cały świat Apple'owy pisze znowu o, o Apple, tak? O tym.
<laughs> To,
No i nie tylko Apple'owy.
No tak.
no, to prawda. To prawda. Wiecie, tutaj chodzi mi bardziej o taki element, w którym pewna kampania reklamowa, bo niekoniecznie tylko reklamowa, promocyjna, pewne działania promocyjne firmy i też niekoniecznie Apple, jakby wymykają się spod kontroli, zaczynają trochę żyć własnym życiem. I tutaj ta kampania Apple jest, odpowiedź tych, tych artystów z San Francisco jest moim zdaniem świetna i zabawna, no bo tak naprawdę nikt, te zdjęcia no, są dość bulwers-, może kontrowersyjne, ale nie są bulwersujące i nie sieją jakiegoś super wielkiego zgorszenia, <laughs> raczej, raczej są zabawne, ale to też nie, pierwszy, nie pierwsza tego typu raz, tego typu akcja w której odpowiedź, artysta odpowiedział na, na kampanię Apple. Ron English wiele lat temu, kiedy Apple wystartowało z kampanią Think Different, gdzie na billboardach obok napisu Think Different logo Apple pojawiał się Albert Einstein, pojawiał się Martin Luther King, Dalaj Lama i wiele jeszcze no, innych postaci znanych, które zmieniły świat. Przygotował taki billboard, zakleił nielegalnie, na którym obok hasła Think Different i logo Apple pojawił się Charles Manson, czyli facet, który zamordował, no, no, zamordował żonę między innymi Polańskiego Sharon Tate i który zasiaduje karę dożywotniego więzienia gdzieś w Stanach.
Seryjny morderca. Morderca. Mhm.
Więc no, też można powiedzieć, że facet no, myślał inaczej, był think different w jakimś stopniu. Ale no to jest...
Zdecydowanie.
<laughs> To, to było dość drastyczne, ale przypomnę wam, chłopaki, kampanię, akcję promocyjną i tutaj jak zwykle pohejtujemy po przyjacielsku e, naszych, naszych przyjaciół z Samsung Polska.
Samsunga.
E, akcję, akcję z influencerkami na Mobile World Congress, na Unpacked. E, powiecie coś o tej kampanii, bo to też żyje własnym życiem w jakimś sensie, to co tam się wydarzyło. To nie była kampania, to była w zasadzie efekt tego wyjazdu ekipy Samsunga spowodował powstanie wiralu, który trochę żyje własnym życiem.
Tak. Dziewczyny zrobiły sobie, robiły sobie tak jakby selfie z nowym Samsungiem Galaxy, ale zamiast zrobić sobie zdjęcie tym Samsungiem, to zrobiły sobie zdjęcie swoimi telefonami, jakby tego telefonu, tak? W, w którym w tym Samsungu one były widoczne i było widać, że robią zdjęcia swoimi iPhone'ami.
Mhm.
No i później parę osób zrobiło, w tym my również, zrobiło sobie podobne zdjęcia, ale ja myślę, że to też Samsungowi w żaden sposób nie zaszkodziło, to takie bardziej zabaw-, zabawnie to wyszło po prostu.
Do, dokładnie, bo wiesz, bo wiecie, to chodzi o to, czy ta, czy, czy...
No, z przymrużeniem oka trzeba podejść do takich spraw. Także ja...
Tak.
No generalnie chodzi o to, żeby przedłużyć życie danej reklamy, prawda? Ak- akcji
Czy danej akcji.
Tak, no pamiętajmy, pamię-, pamiętajmy na ostatnim, na przed-, rok temu na Unpacked, jak byliśmy w Berlinie, tak, podczas, podczas I F Y,
promocyjnej.
Mhm.
e, gdzie był zaprezentowany nowy Note. Była na scenie, e, zapomniałem na-, nazwisko tej pani, natomiast no wielkie, wielkie e, show zrobiła, a ludzie szybciutko w-, w-, znaleźli w internecie, że prywatnie ta pani używa iPhone'a, bo tweetuje z iOS-a.
No to, to nie ona pierwsza, nie wiem, czy pamiętacie akcję z... E, jak ona się nazywa, ta słynna prezenterka Ameryki?
Z Oprah Winfrey.
Tak. Pamiętasz, Pawle, jak to, jak to tam było z tymi iPadami i Surface'ami?
No ona
To chyba w C N N było.
promowała Surface'a, a prywatnie korzysta z iPada oczywiście.
Tak, ona promowała, promowała na Twitterze, że to było po premierze pierwszego Surface'a i promowała, no to w okolicy świąt promowała, że tam pisała, że to, o, ten Surface taki świetny i kupię więcej dla rodziny. No ale sęk w tym, że pisała to na Twitterze z aplikacji Twittera dla iPada, więc
Tak, to była też taka, taka sytuacja w, w jakiejś redakcji, nie wiem, czy to było C N N.
To było przed wyborami chyba, gdzie Surface był tylko podkładką pod iPada.
Dokładnie, dokładnie. A na, jakby Surface'y były przykryte iPadami i ktoś to tam wyczaił.
ja jeszcze, ja jeszcze, słuchajcie, przypomnę wam o takiej zupełnie jakby z innej beczki, czyli nietechnologicznej, o takiej kampanii, która wymknęła się spod kontroli i miasto, bo to była miejska kampania łódzka, Łódź pozdrawia, nie wiem, czy kojarzycie tą, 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 tą serię takich reklam tam, że Piotrkowska pozdrawia jakąś tam inną ulicę, czy Manufaktura pozdrawia jakieś inne centra takie tego typu. Ta kampania całkiem niezła notabene kampania, ale dość szybko.
Łódzkie kamienice pozdrawiają fawele, tak?
Tak, tak, tak.
W Brazylii.
To ja, łódzkie Bałuty pozdrawiają, pozdrawiają brazylijskie czy tam y, brazylijskie fawele. No właśnie, bo ta kampania się bardzo szybko...
Nie znałem tego, nie znałem tego, ale już sobie wyobrażam.
Ja ci, ja ci, ja ci pokażę, pokażę ci zdjęcie, bo ja to zdjęcie notabene wrzuciłem do sieci, bo ja je zrobiłem, ale to nie, jakby nie ja byłem też pomysłodawcą tej takiej, e, tego wirala, który jakby całej kampanii takiej niezależnej wiralowej, która powstała, bo e, kampania była ciekawa, tylko była trochę przez wielu uznawana za buńczuczną, czyli na zasadzie takiej, że powiedzmy tam Piotrkowska pozdrawia, nie wiem, Pola Elizejskie. Teraz y, tak z pamięci jadę, nie, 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 nie jestem pewien, czy akurat tą ulicę Piotrkowska pozdrawiała, ale mniej więcej tak to w ten sposób działało. No i pojawiły się od razu y, różne, różnego typu właśnie y, jakieś śmieszne przeróbki typu tam łódzka dziura, bo wiadomo, w Łodzi Aleja Mickiewicza i Piłsudskiego jest, jest, jest rozkopana wielka, także tam łódz, łódzka dziura pozdrawia dziurę ozonową albo tam czarną dziurę.
Dziury nie, nie brakuje.
Eee...
Ale tam też była cała aplikacja na Facebooku, która pozwoliła na tworzenie tych memów, jak gdyby.
Dzieci, dzieci z beczek pozdrawiają dzieci z Bullerbyn, na przykład, wiadomo, słynna, niezbyt, niezbyt
O, to już, to już, to już z cyklu czarnego humoru.
czarny humor, no ale jednak mimo wszystko, wiesz, ktoś to zrobił. Eee, o, no, tam jeszcze byli oczywiście łowcy skór, pozdrawiają e, łowcy androidów <laughs> w tej zasadzie. I, i, i oczywiście, że
To odnośnie afery z Pawulonem w łódzkim pogotowiu.
tak, tak, dokładnie. Więc Od razu internauci powyciągali takie no, ciemną stronę miasta, odkryli za pomocą tej samej kampanii, tych samych środków i, i wiem, że miasto miało z tym, znaczy miasto nie za bardzo wiedziało, jak zareagować, jak, jak w ogóle no, przejść, jak, to, jak na to odpowiedzieć i no, tam wiem, że był, były też jakieś przepychanki z jakimś blogerem, czy tam czy, czy fotografem, który jakby całą tą akcję taką wiralową rozpoczął, rozpoczął i właśnie tymi tekstami typu tam dzieci z Bloczek pozdrawiają dzieci z Bullerbyn i łowcy skór pozdrawiają łowcy, łowcy androidów. No ale mimo wszystko uważam, że miasto nie przemyślało tej kampanii trochę. No i stąd wyszło tak, jak wyszło. Tak jak dziewczyny nie przemyślały.
Tego, czym robią zdjęcie, będąc jakby zaproszonymi na, przez Samsunga, tak?
Dokładnie.
Bo cały wyjazd był sponsorowany przez Samsunga.
Dokładnie.
No i jakby głównym celem tego wyjazdu był właśnie ten Unpacked i, i promowanie tego Samsunga, nowego Galaxy.
No i podobnie, podobnie, podobnie chyba Apple trochę nie przemyślało tej całej akcji z tymi zdjęciami, że ktoś wpadł, no, moim zdaniem genialny pomysł i te zdjęcia są genialne, faktycznie biją na głowę często te zdjęcia, które Apple promuje. No facet, facet wysmarowany pianką do golenia z maszynką po prostu.
No a z drugiej strony pokazują też to, że iPhone'em robimy różne zdjęcia.
To, to prawda, to prawda.
Tak, ale to jest, to, to jest oczywiste, tak, że, że wiadomo, że nie każde zdjęcie, które zrobimy iPhone'em, będzie piękne i cudowne. Wiadomo, że robimy tych zdjęć całą masę i jedne są lepsze, jedne są gorsze, jedne pokazują jakieś piękne pejzaże, a inne pokazują, jak się wysmarujemy pianką do golenia, tak? <laughs>
A z drugiej strony jeszcze wracając do akcji reklamowych, jest parę takich haseł, które przeszło do wieczności. Na przykład takie rzeczy tylko w erze. Albo a świstek siedzi i zawija w tę sreberka.
No tak, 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 tak. To prawda, to prawda. No jest sporo takich moim zdaniem tych, tych kampanii, które, które wymykają się spod kontroli. Kampanii czy jakichkolwiek akcji promocyjnych, które właśnie no, wymykają się spod kontroli i, i zaczynają żyć własnym życiem. Ja jestem ciekawy, jak długo ta akcja ze zdjęciami Also Shot on iPhone six będzie żyła i ja już powiem szczerze, <laughs> nawet myślę, że za moment nie, za, nie założę sobie bloga jakiegoś specjalnego, albo może na MyApple założymy bloga Also Shot on iPhone six. Co o tym myślicie, chłopaki?
Może być ciekawy pomysł.
No, gdzie będziemy wrzucali tego typu zdjęcia. Kto się pierwszy, pierwszy smaruje pianką, yy, albo na przykład nutellą. Tomek, chyba ty.
Ja, ja mam kandydata już wysmarowanego nutellą, mojego syna.
No to dawać mi nutellę.
No właśnie. No dobrze, słuchajcie, dzięki wam serdecznie. Ja myślę, że to jest ciekawy temat i obserwujmy tylko, jak to się rozwinie. Trzymajcie się. To był kolejny odcinek MyApple Daily.
Dzięki.
Na razie, cześć.
Cześć.